Hejka, kochani, chciałam wam tylko powiedzieć, że żyję, wszystko u mnie okej. I jak coś, to widziałam ten PR-owy wywód popkillerów i tak zamierzam na to odpowiedzieć, tylko odpowiem w formie wywiadu albo w jakimś numerze, jak wiecie, na prawdziwą raperkę przystało oczywiście, bo mi banda jakichś chłopów z kompleksami nie będzie mówić, czy jestem raperką, czy nie. Pierwsza kwestia. Druga kwestia, cieszcie się tymi swoimi zasięgami i wszędzie wstawiajcie, jakie macie dzięki mnie zasięgi. Nie ma za co, chociaż raz ktoś przeczyta ten wasz, kurwa, portal zajebisty. Oczywiście no hate, all love. I skoro już robicie ankietę odnośnie mnie, to może zróbcie ankietę odnośnie innych dziewczyn, bo wydaje mi się, że po prostu w Polsce jest trochę hejt na kobiety, które robią muzykę. Może zróbcie ankietę odnośnie innych dziewczyn, a ja zrobię u siebie ankietę, czy zasługuję na taką nominację u mnie na profilu, gdzie mnie ludzie lubią, albo zrobię ankietę, czy wasz portal jest łakowy. Okej? Dobra. Pa, kochani, miłego wieczorku.